No nie było matury, ale ja bardzo proszę, żeby ze mnie nie robić tu jakiejś narodowej ikony nieuctwa, bo ja nikogo nie zachęcam do niezdawania matury. To były lata 80., końcówka komuny. Ja przechodziłam ciężki okres buntu, naporu, burzy i młodzieńczego amoku. Jestem z artystycznej rodziny. Zagrałam w filmie mając naście lat, co zbulwersowało moje życie i to się wszystko tak potoczyło, że ja po prostu zdecydowałam się uciec za granicę i tam robić wielką karierę aktorską, modelską i tak dalej. I oczywiście życie mnie potem sprowadziło do parteru, ale matury nie zrobiłam i no tak to się ułożyło. Z jednej strony tutaj tak trochę, żeby sobie tutaj dodać, owszem, znam biegle 4 języki, opublikowałam 7 książek. No, nikt za mnie ich nie napisał, tak? Nikt za mnie nie robił tego, co robiłam we Francji, w radiu publicznym, czy tutaj w telewizji. Ale to są wszystko zawody, których tak naprawdę uczymy się wykonując je trochę, prawda? Tak jak wiele zawodów artystycznych. Natomiast no, nie mogłam zostać adwokatką, a może byłabym niezłą, albo na przykład, nie wiem, no, zrobić jakiejś kariery naukowej. A im jestem starsza, tym bardziej widzę, że jednak no, mogłam pójść różnymi innymi ścieżkami. Także to jest tak trochę, że my ludzie, czy mediów, czy sztuki, jesteśmy, mamy trochę inaczej, tak? Ja się urodziłam w takim domu, ja tak funkcjonowałam w takim środowisku, które ze swojej natury no, nie działa tak, jak jakby ten taki, jak ta normalna reszta normalnego społeczeństwa. No ale w związku z tym, że tej matury nie mam i że studiów jako takich nie skończyłam, tylko jestem samoukiem i jestem kimś, kto ma doświadczenie, a nie wykształcenie, no to wiele dróg sobie zamknęłam, tych innych dróg.